Cześć, to znowu ja, Maciek Wójtowicz. Dawno się nie widzieliśmy, prawda? Pora więc sprawdzić, jakie ciekawe kulturalne wydarzenia przygotowano dla nas przez te ostatnie dwa tygodnie w regionie. A że mamy już niespełna pięć minut, które i tak już częściowo przegadałem, to nie traćmy czasu i zaczynajmy! W Nysie zaplanowano spotkanie z jednym z najpoczytniejszych polskich pisarzy, Jakubem Małeckim, a w Namysłowie wystartuje czwarta edycja Namysłowskiego Festiwalu Fantastyki Namystika. Tam, poza turniejami gier planszowych czy konkursem na najlepszy kostium, zaplanowano również spotkania z pisarzami, takimi jak Mateusz Rogalski.
Namysłów, jak się okazuje, między Wrocławiem a Opolem, także każdemu blisko.
Oficjalne otwarcie w Rynku Namysłowskim o godzinie siedemnastej. Bądźcie z nami. Tak, w tym roku jest w rynku. Przejmujemy klucze do miasta.
Miejski Ośrodek Kultury w Kędzierzynie-Koźlu zaprasza na wernisaż wystawy tamtejszej sekcji fotograficznej, a Galeria Sztuki Współczesnej w Opolu na otwarcie wystawy prac opolskich artystów w ramach tegorocznej edycji Salonu Wiosennego.
Kto w tym roku zostanie laureatem czy laureatką, co pokażą opolskie artystki i artyści? O tym wszystkim przekonamy się już na wernisażu w piątek dwudziestego piątego kwietnia o godzinie osiemnastej.
W Niemodlinie zaplanowano wystawę haftu pana Czesława Szczepkowskiego połączoną z recitalem Joanny Paluszkiewicz, a na scenie Filharmonii Opolskiej wystąpią dyplomanci Państwowej Szkoły Muzycznej w Opolu. W Opolu zaplanowano otwarcie nowej przestrzeni warsztatowej dla lokalnych artystów, którą będzie Dom Sztuki Żar. W Brzegu szykuje się wieczór listowski, podczas którego to obój i fortepian będą grały pierwsze skrzypce. Filharmonia Opolska zaprasza na koncert poezji śpiewanej w wykonaniu utytułowanej Elżbiety Adamiak, a Teatr Kochanowskiego w Opolu na spektakl premierowy pod tytułem Negatyw, traktujący między innymi o genezie zła, który połączy sceny w Opolu i słowackiej Trnawie. Od rana w Domu Sztuki Żar szereg warsztatów, między innymi z malarstwa, rzeźbiarstwa czy pisania. I to nie z byle kim, bo z uznanym poetą Jackiem Podsiadłą. W Krapkowicach do niedzieli możemy zobaczyć wystawę autorstwa Adama Michalika pod tytułem Harmonia natury i architektury. Tam też wieczorem zaplanowano koncert piosenek zespołu dwa plus jeden. W Zabytkowym Parku w Pokoju swój koncert, na który obowiązują zapisy, zaplanowała także topowa saksofonistka Chris Sax, a w Brzeskim Centrum Kultury wieczorem wybrzmią utwory Legendy bo Stevie'ego Wondera. Do końca kwietnia w Centralnym Muzeum Jeńców Wojennych w Opolu możesz obejrzeć wystawę opowiadającą o Szkole Młodszych Ochotniczek, a w Muzeum Porcelany Śląskiej w Tułowicach ekspozycja, na którą składają się dotąd niepokazywane muzealne eksponaty. Natomiast wieczorem na antenie T V P jeden premierowy spektakl Teatru Telewizji, będący adaptacją popularnej sztuki Zemsta Aleksandra Fredry, utrzymaną w klimacie kina gangsterskiego lat czterdziestych.
Do wtorku w Muzeum Uniwersytetu Opolskiego można oglądać wystawę opowiadającą o losach deportowanych w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Górnoślązaków. O tragedii górnośląskiej opowie także profesor Maciej Fic podczas swojego wykładu pod tytułem Krwiokami w nieznane. Natomiast T V P Kultura zaprasza wieczorem na spektakl Teatru Telewizji pod tytułem Piękna Zośka. Opowiada on o sprawie głośnego morderstwa dokonanego niespełna sto lat temu na jednej z podkrakowskich wsi. Galeria Sztuki Współczesnej w Opolu organizuje spacer śladami architektury międzywojennego modernizmu. Natomiast jeśli jesteś pełnoletni, możesz udać się na spotkanie z Arturem Biernackim, twórcą komiksów, w którym przenosimy się do siedemnastowiecznego Prudnika ogarniętego wojną i dżumą, a na domiar złego na jego ulicach grasuje mityczna strzyga. Czwartek to pierwszy dzień maja, a co za tym idzie początek miesiąca oraz, a jakże, majówki. Te przez pierwsze trzy dni można spędzić na przykład na Brzeskiej Marinie, gdzie nie zabraknie koncertów lokalnych artystów na żywo, konkursów oraz warsztatów nie tylko dla dzieci. Moc atrakcji dla osób w każdym wieku, również w Kędzierzynie-Koźlu podczas tak zwanej majówki z mokiem. A w Namysłowie w Izbie Regionalnej na ten dzień zaplanowano wernisaż wystawy w ramach dziewiętnastej edycji wojewódzkiego konkursu Aneks Twórczości Artystycznej. Na dziś to już niestety wszystko, tym razem bez konkursów, ale spokojnie, te pojawią się za tydzień. Tymczasem dobrego dnia i do zobaczenia.